No i mamy już rządek numer cztery. Powiększałyśmy razem, więc tutaj jest ta zmiana. Na początek mamy na przemian pełna, pusta, pełna, pusta. Dalej kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli dwadzieścia osiem słupków obok siebie, bo dziewięć pełnych krateczek. Cztery puste, pełna, pusta. Cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. No i jedna krateczka pusta. Także tak wygląda początek. I dalej kratki pełne, jest ich pięć, czyli szesnaście słupków obok siebie. Trzy puste i na przemian pełna, pusta, pełna, pusta. Dalej cztery kratki pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta, trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. I do końca mamy tak, dwie puste pełna, trzy puste pełna, sześć pustych, no i dwie krateczki pełne, czyli siedem słupków obok siebie. Także jeszcze raz popatrzmy. Dla sprawdzenia można sobie zastopować nagranie, włączyć pauzę i sprawdzić. I teraz jeżeli chodzi o kolejny rządek, to tutaj z tej strony będziemy zmniejszać o jedną kratkę, więc przechodzimy sobie oczkami ścisłymi na czwarty słupek i dopiero z czwartego słupka zaczynamy. I na początku będą dwie krateczki pełne, czyli zaczynamy trzy oczka do góry na pierwszy słupek, te kolejne trzy słupki sobie ponawiamy. I kiedy chcemy wykonać <clears throat> kratkę pełną na tej krateczce pustej, to pamiętamy, że po prostu robimy dwa słupki na mostku, a trzeci wkłuwam w słupek, który istnieje. O, i tak zaczynamy ten rządek. No i piąty rządek, co prawda jeszcze w ogóle chyba nic nie widać, nie można się jeszcze domyślić motywu, no ale tak, działamy cały czas. Początek wykonałyśmy wspólnie, bo było zmniejszenie o jedną krateczkę, więc zaczynałyśmy z czwartego słupka. Dwie kratki pełne, czyli siedem słupków obok siebie. Sześć pustych.
Jedna pełna, dwie puste, jedna pełna, dwie puste. No i tak wygląda początek. Dalej mamy kratki pełne i tutaj akurat trzy, czyli dziesięć słupków obok siebie, jedna krateczka pusta, no i cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. Następnie pusta, pełna, cztery puste. No i kolejny element, kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć krateczek pełnych, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. No i dalej jedna pusta, dwie pełne, czyli siedem słupków, cztery puste, no i trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. No i sam już końcowy element, motyw to jedna kratka pusta. I tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem krateczek pełnych, czyli dwadzieścia pięć słupków obok siebie. I na samym końcu pusta, dwie pełne, czyli siedem słupków, pusta i pełna. Popatrzmy jeszcze wspólnie, jak się to wszystko prezentuje. I kolejny rządek będziemy powiększać o jedną krateczkę, więc tak jak poprzednio, dwa oczka nabieramy na podstawę, trzy oczka na pierwszy słupek, więc w sumie nabrałyśmy pięć oczek. I teraz nawijamy nitkę na szydełko, wkłuwamy się w czwarte oczko, licząc od szydełka i wykonujemy po prostu słupek. I następnie w piąte oczko się wkłuwamy, licząc od szydełka i też wykonujemy pojedynczy słupek. Kolejny słupek, no to już wkłuwamy się po prostu w ten, który mamy. O, proszę bardzo. I są cztery słupki obok siebie, a trzy poza robótką. Przechodzimy do szóstego rządku, już też jest gotowy. I tak, powiększałyśmy wspólnie, więc mamy jedną kratkę pełną, jedną pustą, trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta i znowu kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli dwadzieścia osiem słupków obok siebie.
Jedna krateczka pusta, no i dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie. Więc tak prezentuje się początek rządku. Dalej kratki puste, dwa, cztery, sześć, osiem, ich akurat tutaj wyszło. Po krateczkach pustych mamy dwie kratki pełne, czyli siedem słupków obok siebie. Trzy puste i znowu dwie pełne. Potem na przemian pusta, dwie pełne i pusta. Dalej ponawiamy sobie motyw z poprzedniego rządku, więc tu mamy cztery kratki pełne, więc trzynaście słupków obok siebie, jedną krateczkę pustą, trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, dwie puste i jedną pełną, więc ten fragment był przerobiony tak samo. I dalej pusta, pełna, sześć krateczek pustych, no i dwie pełne. A kolejny rządek zmniejszamy o jedną krateczkę, więc przechodzimy sobie oczkami ścisłymi na czwarty słupek i z czwartego słupka zaczynamy trzy oczka do góry na pierwszy słupeczek, no i tutaj ponawiamy oczywiście, żeby zrobić sobie tą kratkę pełną. Ale jeszcze chciałabym pokazać rządek, gdyby ktoś chciał sobie sprawdzić, ewentualnie porównać dla sprawdzenia. Także tak się prezentuje na ten moment. Siódmy rządek. Praca na ten moment tak się prezentuje. Jeszcze właściwie no w ogóle nie widać mm, motywu tak naprawdę. I zaczynamy od zmniejszenia o jedną krateczkę, więc zaczynamy od czwartego słupka. Na początek trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Następnie pięć krateczek pustych, dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie. Trzy krateczki puste, a następnie trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Więc tak prezentuje się początek. I dalej mamy jedną pustą, dwie pełne, czyli siedem słupków i znowu jedną pustą. Trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków, jedną pustą, no i pięć pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie.
Dalej. Dwie puste, dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta. I tu mamy pięć kratek pełnych, więc szesnaście słupków obok siebie. No i już ostatnie motywy to mamy cztery krateczki puste. I tutaj kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli dwadzieścia pięć słupków obok siebie. Bo mamy osiem pełnych kratek. Jedna krateczka pusta i tu kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć ich jest, czyli szesnaście słupków obok siebie. Ale to nie koniec, bo musimy jeszcze dorobić jedną krateczkę pełną, a tak naprawdę trzy słupki poza robótką, więc nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w podstawę brzegowego słupka ostatniego, przeciągam nitkę i wykonuję po prostu słupek. I tak jeszcze dwa razy. Za każdym razem wkłuwamy się właśnie w podstawę słupka ostatniego, tego właśnie brzegowego. O. I jeszcze raz. O. I tak to wyszło, więc tak jak miałyśmy szesnaście słupeczków obok siebie, no to teraz z tymi trzema mamy dziewiętnaście, więc sześć pełnych krateczek. O, jeszcze spójrzmy sobie dla sprawdzenia, to jest zawsze ważne. Ósmy rządek, a praca na ten moment wygląda tak i tak. Właśnie ósmy rządek zaczynamy od powiększenia, czyli nabrałam pięć oczek łańcuszka, po czym zrobiłam jeszcze dwa słupki, wkłuwając się w czwarte i piąte oczko, licząc od szydełka. Akurat ten element pokazywałam kilka razy, więc mam nadzieję, że nie będzie z tym problemu.
W każdym razie trzy oczka poza, trzy słupki poza robótką musimy sobie dostawić. Więc na początek mamy dwie krateczki pełne, więc siedem słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta. Raz, dwa, trzy, cztery kratki pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. Jedna pusta i znowu mamy pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. Jedna pusta i tutaj znowu mamy siedem pełnych krateczek, czyli znowu dwadzieścia dwa słupki obok siebie. Dwie krateczki puste, no i pięć pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie. Więc tak wygląda ten element dla sprawdzenia. No i dalej. Dalej mamy kratki puste i jest ich siedem. Następnie trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, dwie puste i znowu mam trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Trzy krateczki puste, jedna pełna, cztery krateczki puste i na samym końcu cztery kratki pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. I tradycyjnie popatrzmy jeszcze raz. Można sobie zastopować, przeliczyć, sprawdzić. Tak to wygląda. Dziewiąty rządek <clears throat> ja już wykonałam. I tak, tu zaczynamy od przejścia oczkami ścisłymi na czwarty słupek pełnych kratek, licząc od tej strony, może tak, pomijamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć słupków, a wskakujemy na czwarty, czyli tak naprawdę zmniejszamy o trzy krateczki. I na początek robimy trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Dwie puste, jedna pełna, cztery puste, dwie pełne, jedna pusta, dwie pełne. No i tutaj mamy dwie krateczki puste, pełna, pusta. Następnie cztery kratki pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie i jedna pusta. Więc tak wygląda początek.
I teraz druga część rządku. E, tutaj najpierw kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem ich jest, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie, jedna krateczka pusta i znowu pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tym razem, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. No i dalej mamy dwie krateczki puste i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pełnych, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. Jedna pusta i tu są cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie, dwie puste i jedna pełna. Także o, tak się na razie prezentuje wzorek, ale tak jak ja nie, jeszcze tutaj nic nie widzę tak naprawdę. Popatrzmy jeszcze na całość dla sprawdzenia ewentualnie. O, i teraz kolejny rządek dziesiąty. Będziemy zwiększać krateczkę, więc nabieram dwa oczka na podstawę, trzy oczka na pierwszy słupek, nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się w czwarte oczko, licząc od szydełka, wykonuję słupek i później w piąte oczko, licząc od szydełka i też wykonuję słupek, tylko muszę poprawić, bo za bardzo wyciągnęłam nitkę. O, a już ten ostatni, czwarty słupek wkłuwam w słupek już istniejący z poprzedniego rządku, więc tak to wygląda. Dziesiąty rządek zwiększałyśmy wspólnie o jedną krateczkę i na początku mamy dwie kratki pełne, czyli siedem słupków obok siebie, trzy puste i potem znowu trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Jedna pusta i tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. Dalej trzy krateczki puste. No i znowu pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ich jest, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta i znowu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pełnych, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. Więc tak wygląda pierwsza część tego rządku. Można sobie sprawdzić na spokojnie. A teraz część druga. Jedna krateczka pusta, cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie, jedna pusta i znowu cztery pełne. Następnie mamy osiem krateczek pustych, Jedną pełną, jedną pustą, no i trzy pełne, czyli dziesięć słupeczków obok siebie. I kolejny rządek będziemy zaczynać, a jeszcze właśnie, żeby spojrzeć, czy wszystko jest ok. Można sobie włączyć pauzę w tym czasie, zastopować nagranie i sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Kolejny rządek zaczynamy od zmniejszenia o dwie krateczki, czyli oczkami ścisłymi przechodzimy na siódmy słupek. O, i z tego miejsca zaczynamy trzy oczka do góry na pierwszy słupek, a kolejne słupki, no to już w sposób tradycyjny wykonujemy.